Z tej strony Ubub jest dzisiaj ze mną,
Benio 2, 3, 4, 5.
a także właściciel gildii, którą założył
Zibi.
i
Dropper.
Tak.
no siema.
Ja nagrywam, dlatego że to dla mnie jest prezentacja naszej gildii Ububa, 9. odcinek. Na początku pokażę wam wielki magazyn ze skrzyniami.
Tak, tu są pokoje. Tu są pokoje. Naprawdę pokój Benio Charmander.
Tutaj mamy główki graczy zabitych przez gildię
Tak, a szczególnie Charmander.
Dropper, poczekaj. Nie.
oraz stołniarki, dzięki którym możemy zdobywać różne itemy i to się odnawia.
O, i tak. Teraz.
Dalej mamy crafting oraz kowadełko i enchanting table.
Tak, a tutaj także enchanting table, właśnie.
Tak, enchanting table i chodźmy dalej. Tutaj po prawo jest mój pokój, gdzie znajdują się dwie skrzynie, crafting oraz miejsce, gdzie będzie łóżko oraz bardzo fajny.
A tutaj właśnie pokój mój.
A to właśnie jest taki tarasik, bardzo fajny, jeszcze tu musimy.
To na razie bez niczego tutaj, ale i to są.
Tutaj jest pokój Ububa, bardzo ładnie.
To ładnie. Tutaj jest pokój Dropera i Zibiego, epicki.
A tutaj jest pusty pokój, tu będzie pokój Aragiego, nie martwcie się.
A, tam pokazywał. Ej, mogę pokazać co w skrzyniach?
A tutaj jest
No, możesz.
Dobra.
pokój Dropera i Zibiego.
Epickie. Nie.
Bardzo ładny pokoik. I teraz zapytamy naszych twórców tego pokoju, co tu teraz będzie w tym pomieszczeniu?
No.
Co tu planujecie?
No właśnie.
Tutaj będzie ten magazyn.
Magazyn.
Aha, czyli mini
O.
To drobina.
magazynek, a tutaj mamy główną salę, tak?
Tak.
Główna sala wypadowa.
Mhm.
Dobra, więc co jeszcze pokażemy? Może górę choć pokażemy.
No właśnie.
O, widzisz, Dropper, takie coś, nie? Fajnie.
No, fajne.
Wchodzimy do góry, schodki są... O Jany, poczekaj, poczekaj, wyjdź Ubub, ja tutaj zamuruję, o dobra.
Dobra, dawaj.
I teraz problem.
O.
Coś, czego nie lubię, czyli to.
No ja jestem na F1, to ja to nie widzę za bardzo, co ja robię.
No dobra, ale dobra. <laughs> No dobra, ale dobra, ja często używam tych słów i wchodzimy po schodach.
Naprawdę wyrzuciłem strzelę, dobra. No tutaj wchodzimy, Benio szybciej będzie od nas. Bo on rozwalił i nawet nie poczekał na nas.
Tak? No bo... Ach, ha, ha, ha. Wspinamy się, to długa droga, ale jakoś przeżyjemy.
No.
Droga boczku... Boczku. Okej, i tutaj mamy wejście właśnie
Czekaj, Benio, o na razie nie mów, bo my...
do magazynku, czyli no do tego głównego.
Dobra. Do naszej bazy, tak, do naszej głównej bazy, że tak powiem. Tutaj
Tak, a tutaj mamy Jakby to powiedzieć, dwór, czyli wielkie mury, pochodnie, enchanting table, skrzynie, ender chesty i w ogóle takie o, bajerki, woda. Może wejdźmy po tej fontannie, znaczy po tej wodzie.
Wreszcie będę od ciebie szybciej, Benio.
Czemu?
Czekaj,
Bo ty masz tam armory jakieś
Zresztą.
Na szybsze pływanie. No i tak oto wygląda z grubsza te, tak wyglądają z grubsza te mury. Ja teraz Ubu pokażę, a ja idę już na dół.
Tak, to jest epicko to wygląda. <laughs> Ej, mam waypointa, jakaś tam baza, nie no spoko.
I chodźmy, Ubub, tutaj do naszej pięknej bazy do środka.
Dobra. Idź. Cześć, zablokuj! <laughs> Kurde, bo ja chciałem, o. Dobra.
Zablokuj.
Dobra się. What?
Okej, chodźmy. Okej, i już może zakończymy odcinek,
No, krótki, ale tylko taki. No, wiecie.
żeby pokazać bazę.
No, epicka baza.
I będziemy razem z naszymi tutaj założycielami gildii pracować, budować, grać i w ogóle.
I może będzie, może następnym razem jeszcze tak, że nagramy i tutaj będą może zmiany w tej gildii.
No, a to już możemy nagrać wywiad z naszymi twórcami, bo twórcy mogą tylko planować.
Nie.
Chodź Ubub do naszego miejsca powitania, jak i pożegnania.
Tak, chodź, chodź, chodź.
Oczywiście mój tarasik mojego autorstwa. Jest bardzo piękny.
Czarman. Gdzie ja idę? Gdzie to było?
Gdzie ty idziesz? No chodź po tym.
A, tu! Dobra, spoko. Dobrze, więc ja się z wami żegnam.
Skończyliście.
Byli dzisiaj ze mną.
Będą 2, 4, 5.
I założyciel gildii.
No.
Zibi, pożegnaj się.
No, siemaneczko.
No i... Drop.
Dropper, siema.
Narka.